Co wybrać, słodzik czy cukier? Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Cześć, tu dr Kuba. Witam Cię na moim kanale Dr Kuba Odchudza. Opowiem Ci dziś o odchudzaniu inaczej. Dziś porozmawiamy o kolejnym przekonaniu na temat odchudzania związanym ze słodzikami i ich znaczeniem w naszej diecie. Dziś postaram się też odpowiedzieć na pytanie, czy słodziki są alternatywą dla cukru i pomagają schudnąć. Od pewnego czasu możemy zaobserwować trend, który staje się coraz bardziej popularny. Cukier zamieniamy na niskokaloryczne substancje słodzące. Dodawane są one do przeróżnego rodzaju produktów spożywczych, aby ograniczyć ilość spożywanych kalorii. W Unii Europejskiej dopuszczonych do użytku jest 11 rodzajów substancji słodzących. W Polsce jedynie dwie – aspartam oraz acesulfam K. Używanie sacharyny jest ograniczone do produkcji wyrobów dietetycznych wspomagających odchudzanie lub produkcji wyrobów spożywczych przeznaczonych dla osób chorych na cukrzycę. Powszechnie uważa się, że stosowanie słodzików jest korzystne podczas odchudzania, bo przecież cukier jest przyczyną otyłości i cukrzycy, a usunięcie go z diety zapobiegnie tym problemom. Przyczyną takiego postrzegania słodzików są niestety źle interpretowane wyniki badań naukowych, w których osoby z otyłością poddane określonym programom redukcji masy ciała przyjmowały w pokarmie słodzik i chudły. Jednak prawda jest taka, że efekt redukcji masy ciała nie wynikał z ich zastosowania, lecz z kompleksowej zmiany stylu życia, głównie w zakresie sposobu żywienia i aktywności fizycznej. Ponadto słodziki mają kilka poważnych wad, o których warto wspomnieć. Po pierwsze, powodują zmiany w zawartości i rodzaju bakterii jelitowych. Użycie słodzików u myszy powodowało wzrost ilości gram ujemnych beztlenowych pałeczek z rodzaju Bacteroides, a zmniejszenie gram dodatnich beztlenowców z rodzaju Clostridium, czyli wywoływało zmiany we florze bakteryjnej, jakie obserwujemy u ludzi z cukrzycą typu drugiego. Z kolei w innym badaniu oceniono wpływ słodzików na poziom glukozy u 7 zdrowych ochotników, którzy wcześniej nie stosowali sztucznych substancji. 4 z nich miało gorszą tolerancję glukozy między 5 a 7 dniem przyjmowania słodzików w porównaniu do pierwszych 4 dni. Sugeruje to, że ze względu na różnicę w składzie bakterii jelitowych niektóre osoby są bardziej wrażliwe na nietolerancję glukozy po stosowaniu słodzików niż inne. Zanim jednak przejdę dalej, mam do Ciebie prośbę. Tradycyjnie, jeśli spodoba Ci się film i zainteresują Cię tematy, które poruszam, możesz oczywiście kanał zalajkować, ręka w górę z uniesionym kciukiem, możesz go zasubskrybować, do czego zawsze Was gorąco zachęcam. A teraz wracam do tematu. Warto wspomnieć, że niezwykle szkodliwym efektem długotrwałego spożywania substancji słodzących jest trwałe zakłócenie działania ośrodka nagrody, czyli fragmentu mózgu odpowiadającego za motywację. Cukier ma bardzo silną zdolność wywoływania uzależnienia, ponieważ oddziałuje na liczne procesy chemiczne zachodzące w mózgu. Między innymi wpływa na poziom dopaminy, czyli hormonu szczęścia, na przyłączanie do receptorów opioidowych i uwalnianie acetylocholiny w jądrze półleżącym, będącym centrum przyjemności.
Jądro półleżące jest częścią układu nagrody, głównego systemu motywującego zachowanie człowieka. Zjedzenie cukru lub słodzików powoduje pobudzenie receptorów smaku słodkiego, które znajdują się w jamie ustnej i gardle oraz przesłanie informacji do podwzgórza oraz ciała migdałowatego, co jest związane z odczuwaniem przyjemności. Regularne korzystanie ze słodzików powoduje częste pobudzanie ośrodka nagrody i wytwarza mechanizm nagradzania się. W konsekwencji prowadzi to do nadmiernego spożywania słodzików, a słodziki nie dostarczają kalorii, ani nie są rozkładane, a po ich spożyciu następuje zaburzone przekazanie informacji do mózgu. Przyjęcie słodzika pobudza receptory odczuwania smaku słodkiego, jednak nie prowadzi do wzrostu glukozy ani insuliny, ponieważ nie mają one wartości energetycznej. Zaburzone zostaje wydzielanie hormonów sytości. Konsekwencją tego jest wzrost apetytu, pojawiające się napady głodu na słodkie szczególnie i zwiększone przyjmowanie kalorii nawet do 500 kalorii więcej dziennie. To paradoks, bo celem wynalezienia i stosowania słodzików było właśnie obniżenie wartości kalorii jedzenia. Co więcej, dostępna jest olbrzymia ilość badań naukowych, które dowodzą, że wraz ze wzrostem ilości i czasu stosowania słodzików następuje wzrost ryzyka wystąpienia nadwagi i otyłości. Dlatego wbrew powszechnie panującej opinii słodziki nie są ani zdrową alternatywą dla cukru, ani nie pomagają schudnąć, bo właśnie powinniście zapamiętać, że z dzisiejszego spotkania tak jest. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam do tego kanału. Zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek w ramach przypomnień do udostępnienia tych materiałów. Napiszcie w komentarzach o swoich doświadczeniach, zadawajcie mi pytania. Na część z nich postaram się odpowiedzieć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia wkrótce. Odchudzaj się z głową.